Cześć, witam Was w ofercie Playstation Plus na miesiąc maj. Oferta sześciu gier gotowa do pobrania. W tym miesiącu bardzo ciekawie Alienation i Tales from the Borderlands. Dwie bardzo fajne gierki, które zdecydowanie powinniście ograć. Reszta też prezentuje się całkiem ciekawie. Każdy dostaje coś ciekawego. Zapraszam. Świetna gierka do kooperacji, ale jeżeli celujecie w platynkę, to będziecie musieli utopić jakieś sześćdziesiąt godzin. Nie omieszka was też przejście tytułu co najmniej trzy razy. Najlepsze z tego wszystkiego jest to, że będziecie musieli zaliczyć grę na poziomie hardcore.
Fiona! Come on, we can work this out! Is there some sort of radiation leak I don't know about?
Raczej dużo tu nie trzeba powiedzieć. Całość zapewne przeklikacie, poznając ciekawą historię. Jest pięć epizodów i po przejściu wszystkich platynka wpada. Zajmie wam to około piętnastu godzin, co daje na odcinek trzy godzinki. Miłej zabawy życzę.
It is a nice haircut!
Just start talking.
It's, um, well, it's complicated.
He's human. He will fail. Vampires are powerful and cunning.
Jeżeli zdecydujecie się na dobicie stu procent, musicie posiadać dwa kontrolery i ewentualnie memory stick. Trzeba tutaj uważać, bo nie ma możliwości wyboru rozdziału. Jeżeli takowy opuścicie, nie ma powrotu.
We can't help him.
Bardzo zalecam zapoznanie się z poradnikiem, jeśli planujecie zaliczyć grę podczas jednego przejścia.
But her skills are our only hope. Benedictio Sanctus! She will not hurt you, nor can she leave us, for as long as the two of you are bound together.
Zabawa w piratów powinna być świetną zabawą przez te siedemdziesiąt godzin, które musicie poświęcić platynce. Dobre jest to, że nie trzeba grać na najwyższym poziomie trudności. Zwróćcie tylko uwagę na jeden pucharek, który jest zgliczowany. Jak dla mnie jest też dużą zaletą brak trybu online. Jupi!
Szczerze to nie mam kompletnie żadnego pojęcia, jak tą grę ugryźć. Jeśli ktoś jest zainteresowany, warto sprawdzić listę trofeów. Ja osobiście bym się jeszcze troszkę wstrzymał i zobaczył, czy pojawią się jakieś informacje co do trofików lub nawet poradnik. Wygląda na łatwe i szybkie sto procent. Będziecie potrzebować coś około czterech godzin, żeby zdobyć dwanaście trofików. Nie ma zabugowanych ani do pominięcia pucharków. Nawet nie musicie martwić się o poziom trudności. Więc na co czekać? Tak prezentuje się oferta na miesiąc maj z PlayStation Plus. Zawarłem minimum informacji, żebyście mieli rozeznanie, jakie czeka Was wyzwanie. Więcej znajdziecie w opisie. Jeśli materiał Wam się podoba lub nie, dajcie znać w komentarzu. Koniecznie napiszcie, jakie Wy będziecie ogrywać gry w tym miesiącu. Ja się już z Wami żegnam, do usłyszenia, hej!